Jesteśmy sobie na śmietniczku. To tak na szybko. Pokażę kilka, bo mi się udało ratować. Reszta była niestety ściaskana. Dosłownie jedna czy dwie, o. Taka z P R L u. I tamta ładniejsza. Mi się bardzo podoba.
Mhm.
Tu.
Co kupiłaś?
Tutaj jest taka. Dobra, widać ją. Tutaj mamy hit.
I teraz hit.
Mamy wielkie ryby, bo mówiliśmy. Jeszcze z metką. Ze wszystkim. Cała, po prostu, cały kosz <laughs> ryb po prostu. Szklane byłyby lepsze, no ale...
Bo tam... No pokażę, bo tam jest jeszcze jedno.
Tak? Dobra. Żeby ci nie spadła.
Tu jest. O, i chyba tu coś jeszcze będzie z zabawek. Nie wiem co. O, tu jest jeszcze jedno.
No, kontener ryb.
No po prostu ten odcinek chyba trzeba nazwać Łowimy ryby w kontenerze.
Ryby. No, więc tak. E, tam wędka zarzucona. Ale że patrz.
O, jest.
Jest?
Matko.
Nie no.
Jezu, dlaczego?
Nie wiem. Fajna zabawka, no.
Ktoś się zdenerwował na rybę.
Nie wiem, może nie, brało ostatnio weekend. Ale to są, wiesz, to masz malika, no, no gatunki jakieś, nie? To nie są jakieś przecież randomowe ryby.
Jesteś krówka, ale bez metki.
O, też krówka, no. Spokojnie, jakieś dziecko może to pobawić. Gdzie? Yy, wyrzucania wszystkiego jak leci.
Marnowania żywności.
Marnowania żywności, także... No, tutaj taki jest ze szkłem, jakimś porcelaną. Była jeszcze jedna pani, się podzieliliśmy po prostu rzeczami na pół. To kto tam chciał. A kryształy sobie weźmiemy. Też taki pokażę, tak naszym w domu się pokażę. Udało się taką cukiernicę piękną. Gruszkę. O, piękny serwetnik. Jest super. Tutaj jeszcze widać było takie kieliszki. Ale tylko trzy, ale może trzy weźmiemy. Wazon. Takie małe filiżanki. Waga. No, nad tymi szklankami są ładne. Harley Davidson. Czy gdzieś mam w aucie jakieś... O. Tu. I tutaj B M W. Czy ładne. I te kieliszki. Niestety nie ma kompletu. Ale zawsze, zawsze, zawsze coś tam się uda, no. Że tak patrzę mniej więcej. Tutaj patrzyłam, też już nic nie ma. Tu nic nie ma, że takie szklaneczka, ale tylko jedna się ostała. No. A, to pokażę tą gruszkę.
Troszeczkę przepiękna. Ta bombonierka. Zresztą też. No. Nie wiem nawet czy cała, nie, po prostu brałam. Ale wydaje się, że jest w porządku. No, tutaj mamy takie coś.
Prezent świąteczny.
Prezent świąteczny dla mnie. Kubeczek z kotkiem. Nic nie zniszczony. Do wyparzenia, do wymycia jak znalazł.
Tu jeszcze taki fikuśny.
Taki luksusowy. Słuchawki. Jakiś ten, jakieś coś. Ale nie no, kubeczki bierzemy, fajne są. Akurat się jakieś stłucze pewnie.
Tu jeszcze kapelusz jest.
No.
Okej.
Idziesz do niego? Ja się uprzejmie tutaj się tak pokażę. Ty drapak.
O, to jest rozwalone trochę.
A. Ale wiesz co, to przyklei to, że to wystarczy.
Można przecież przykleić.
No.
No i tak to fajny jest.
Będziesz takim chodzić?
Nie wiem, spróbować mogę.
<laughs> Okej.
I stoję, ale...
Stojek, bo tu masz resztę.
Tu. A, lampa. Okej.
No.
Można by było ją zobaczyć, czy to jest sprawne.
Czy działa?
Nie dowiem się, bo ona chyba jest tu do...
No dobra, to weźmiemy ten. To tak się nam się drugi mały, mały sprzyda. Do nagrywania czy coś.
Nie, na U S B jest.
Jak na U S B to tym bardziej, nie?
A nie masz powerbanka?
Mam powerbanka, ale w, w aucie.
W aucie. No to sprawdzimy w aucie i się dowiemy.
To sprawdzimy go w aucie. I kubecki. Kubecki. No czekaj, to się zerknę tutaj. Tutaj widzę, że to są jakieś dziwne rzeczy.
Stawka.
Ten telefon.
Chyba, no.
Ładna wystawka.
Ale nie wiem.
No, tutaj jest ten drapak. Święta, święta. Tu jakieś szmatki.
Mm.
Tutaj coś ładnego widzę. To zaraz do tego zerkniemy. Nic. Tu też nic. A, ten kilim. Poda, podasz mi go?
Gdzie?
Tam. Ja świecę, bo mam.
O! To poduszka jest. Jaka fajna!
Poduszka. No właśnie.
Ty!
Świąteczne porządki. Gruba, fajna. Wypierze się, przecież i jest git.
Świetna jest. Raczej to chyba będzie działo, nie? Tak, gdzie?
Już się przekonam, że połowa rzeczy wyrzuconych.
Tu jakąś informację. Mm, to coś starszego.
No widzę, że porządnie wykonane, bo teraz już by tak się nie robili.
Fajnie te świąteczne prezenty.
Tutaj jeszcze możesz kliknąć, co to jest w tym w schodkach. Uwaga, wolniej.
Jakieś skrawki materiału chyba są.
Mhm, no. I wstążeczki inne takie.
Ale są wstążeczki. Taką czerwoną to by można było wykorzystać od razu.
A zawiniesz mi ten kubek.
O, no.
<laughs> Zawsze pokazywałam, widzisz, dropak. Trzeba by nawet ten, ale ja się boję, bo nie wiadomo, czy to zdrowy, czy nie. Wiadomo, nagrywane już taka pogoda i taka pora, że o tej godzinie to się ciemno robi dawno po pracy, więc te filmy nie będą takie piękne, wyraziste jak normalnie, ale chyba coś tam widać. Dobra, pakujemy. To może zawinąć sobie te kubki w to, bo one są czyste, to to jest czyste. I jedziemy dalej. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Mamy nowe fanty. Myślę, że nie będziemy ich tak po kolei wyciągać, tylko troszeczkę je podmyjemy, zobaczymy i pokażemy wam takie najciekawsze nasze znaleziska. I nie tylko. Także zapraszamy. Okej, tutaj cały czas jeszcze są rzeczy czyszczone, ale tak wstępnie prosto z suszarki pokazujemy, co tam nam się spodobało. Taka miseczka to jest jakaś sygnatura Zapler. Taka mała. Czy nawet na wodę, czy nawet gdzieś do czegoś, taka metalowa się zawsze przyda. Tu taka mamy malutką, słodką miseczkę z Pruszkowa. I jeszcze do tego Pruszkowa będzie jedna rzecz również ciekawa. A lecimy dalej. Szklana taka miseczka, całkiem ładna. Troszkę gdzieś tam porysowana, ale jest okej. Tutaj komplecik sześć spodeczków. I już pokazuję. I takie małe filiżanki. Współczesne, jak widać. Ale jak całe kompletne, ładne, to why not? Eee, co tutaj mamy dalej? Może tak pokażę, bo to ciężkie. Taki półmisek z takimi różyczkami. I on był Włocławek. Tak. Sobie, niech sobie leży, się suszy, bo to ciężkie jak nie wiem. A, stoi. Dobra, co tu jeszcze jest? Taka miseczka. Chociaż porcelit. Mm, tutaj mamy ciekawą reklamówkę, jak widać, z jakiej firmy i do czego to służy, ale ciekawostka, to naprawdę porządnie wykonane szkło. Nie wiem, jak teraz wyglądają tego typu różne reklamówki firmowe, ale mi się wydaje, że taki kawał szkła to naprawdę kiedyś musiało być coś. Ładnie wykonane, dwukolorowe, porządne.
Dla kolekcjonerek takie zbierają, no to całkiem fajna rzecz. Tutaj myślimy, co to wstępnie jest. Wydaje mi się, że to jakieś takie bułgarskie rytmy są. Nie ma sygnatury. Już kilka razy się spotkaliśmy z takimi różnymi rzeczami. Czyli taka... Taki nalewak jakby, nie? Dzbanek, o. I do tego takie małe, słodkie kubeczki. Całkiem to mają ładne. I tego jest bodajże pięć. Tak. pięć, pięć, pięć. Tutaj ciekawostka. Mamy tutaj cały komplet tego. W pierwszej chwili myśleliśmy, że takie zwykłe jakieś takie naczynie dosyć ciężkie. Ale i taka sygnatura jest. Ta sygnatura w miarę dla, dla nas znajoma była. I po sprawdzeniu to jest sygnatura, jak dobrze teraz pamiętam, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Zakłady Bolesławiec. To, to jest sygnatura tak zwany kotek. Nie wiem, czy tak kotek, bardziej chyba tak kotek. To jest jedna z, z tych starszych, z pierwszych, że tak powiem, sygnatur. Więc mamy taką miseczkę. Raz. Tu są pokrywki. A chyba, chyba to jest ta, to jest przykrywka. A przykrywka jest o, do takiej miseczki. Ona jest lekko ciachnięta i ta się suszy. No ale wydaje się, że okej jest. I przede wszystkim nie przemaka. E, tutaj filiżanki, tak jak wspominaliśmy, komplecik. Tutaj jest ciekawy kielich, którego pokażę Bardoń Tułowice, ale to nie te tułowice, które my znamy i kochamy. Tylko takie. Biesiada K W K, piwnica, dwa tysiące drugi rok. Więc to są jakieś takie współczesne kielichy. I tak, tutaj mamy kolejną porcję. Ale na przykład ta miniaturka, to jest naprawdę malutki mleczniczek, on się na połowę palca mieści. Proszków. Więc, no nie wiem. Takimi małymi się jeszcze nie spotkałam. A na przykład ta reszta, no to już nie. To już też już takie jakieś takie ceramiczne rzeczy, na których się nie znamy. Chociaż porcelit, dwa kubeczki, fajne. No tutaj typowo mamy bułgarskie miseczki. Dodatkowo taka miska całkiem ładna. To jest znany wzór. To są jakieś poziomki bodajże czy maliny. To miała i hortensja, i bardzo dużo hut. Nie wiem, czy ta konkretna jest hortensji. Bo raczej było to czyste. Tutaj no piękne są to takie ala halabardy, coś takiego.
Co, co dalej? Tutaj mamy zagwozdkę, jeszcze dokładnie nie sprawdzam, co to jest. Pierwszy rzut oka jakaś hortensja ząbkowice, ale tutaj ma coś takiego. To by się wydawało, że to po prostu jest obicie, ale tego nie czuć w ogóle pod palcem, ani z jednej strony, ani z drugiej. Z drugiej. Więc nie wiadomo, czy coś po prostu w fazie produkcyjnej nie poszło. Bo tu normalnie tego nie ma, nie czuć nic. To nawet jak się to odbija, nic. Wiadomo, jest porysowany i tak dalej, no ale nie ma tego. Więc to gdzieś musiało się w środku. Po prostu nic, nul, zero. Więc taka też ciekawostka. Okej, tutaj jeszcze z takich rzeczy też kolejna reklamówka. William Peel to bodajże było whisky z Szkocka. Też taka reklamówka, dosyć starsza. Nie próbowałam znaleźć informację, bo też fajnie wykonana, ale nie udało mi się znaleźć takiej informacji, z którego to dokładnie roku, gdzie to tam dawano mniej więcej. Taka ciekawostka. Też reklamowa. I z takich rzeczy, które my sobie wybrałyśmy, to tyle. Już mamy naszykowane wstępnie. Jeżeli to jakoś minimalnie chociaż zabezpieczymy. Rzeczy, które po prostu my nie potrzebujemy, a chcemy, żeby poleciały dalej w świat. Już mamy jedną panią, która po prostu nam to odbierze i się to bardziej sprzyda niż nam, więc damy drugie życie. Na pewno takie tej dzbanuszki, filiżanki, cały komplecik takiego czarnego szkła dymionego, no to to jest znane z P R L u. Takie kieliszki, to jest zagwozdka, bo się już naszukałam tego. Tutaj jest takie dymione, tutaj takie czarne, potem coraz, coraz bardziej aż takie zielonkowe przychodzi. I taki wzór. Próbowałam znaleźć informację, to o, nawet jest nadlew. Próbowałam znaleźć informację, co to jest. Nie wiem. Raczej takie nic jakiegoś tam Lucyna Pialczewska to to nie jest, ale całkiem fajnie zrobione. I faktycznie takie podwójne te. Nie wiem. Jeszcze pewnie pomyślimy, poszukamy, a to jest szkło. Ciekawe, taka miseczka gondolówka to się bodajże nazywa. No, miseczka na nasze. Jeszcze, o, taka jedna będzie. Ja jeszcze na stole trzy obrazy, takie olejodruki, które... A, jeszcze, jeszcze widzę, że się suszy. To pokażę z efektu, bo jeszcze jest pełno w pianie. Ale taka literatka, lodowy gryz. Ona tam mocno była brudna, więc teraz jest spa aktualnie. Jedna taka mała, fajna literatka, lodowy gryz. Prądniczanka bodajże, nie? No. Ewela macha głową na tak. Ona się już dzisiaj no, napracowała, to nawet jej się nie chce gadać. <laughs> Ale dobra, pokażę jeszcze na koniec te obrazy. I na koniec takie olejodruki z widoczkami. Tutaj ciężko to złapać kamerą, żeby cokolwiek było widać. Tutaj nawet jakiś podpis zero cztery. Ten całkiem spoko. Dobra, to chyba na tyle. Dziękujemy. No to takie nowe kubeczki.
<laughs> Cudowne. No to jest całkiem ładne. Ale tak, ten... <laughs> Piękny jest. Dobra, bierzemy. Tu jeszcze jakaś walizeczka. Tu masz? Piękne są te
Ręczna robota.
Ręczna robota, no. Ja jej znam z internetu. Zawsze mi się podobał taki, takiego typu.
Fajnie. To też jest.
Ciachnięte.
No, tak minimalnie.
No, minimalnie. Możemy wziąć, możemy zabrać.
Słonko.
Czekaj, tutaj są ciekawe. Tej walizki. Uuu. Ładna. No, całkiem niezła. O nie, nie chcę wykrywacza kłamstw.
Zabawka.
Proszę mi nie podpinać. No, tam jeszcze reszta tych zabawek, to pewnie od tego dalej jest.
Możemy sprawdzić, czy to działa.
No, możemy sprawdzić.
Czy tą walizkę pokazałaś?
Tak. Ale nie wiem, czy stała. Zobaczymy. Tak wygląda spoko.
To jest coś w środku? Nie wiem, myślę.
Nie, nie ma nic.
Jakaś poduszka?
Mhm, i kocyk taki, no.
Mm.
No chcesz to zobacz sobie jedno spokojnie. A, to też jeszcze popatrzę. To jakieś opakowania od czegoś. Jak widać, no.
No okej, bo to jakaś zabawka i to...
Tak, tak, właśnie mówię, no to są karty od tego.
Mm, poduszka same wszędzie.
Dobra. Ale no, te kubeczki.
Ciężko.
Kubeczki fajnie. Dobra, zobaczmy się do środka. Czy będzie ciekawego, to pokażemy. A co pomyślimy jeszcze? No i tu mamy jakieś ciekawostki. Wieszaki, jakieś farby. Krzesełko składane. Uuu. Uhuhu. Mam różyczkę dla pięknej pani.
Proszę, dziękuję bardzo.
No, tutaj jakieś coś. Jakieś przybory podpanteryjne. No tutaj jakieś koszulki. Pan też tam był, też tam coś wybierał. Może tak zobaczę. Ciuszki. Łezka. Kieliszki. Aha, takimi podstawkami to są szklanki, okej. Jest coś takiego. Okej. To całkiem spoko też jest. Jakieś kwiatka.
A, zobaczyliśmy się, co tutaj jeszcze.
Łatwo gdzie?
Nie. <gasps> Jaka piękna. Już taką raz taką jedną miałyśmy. Bierzemy.
Znaczy, no nie wiem, czy taka piękna.
Hmm? Do ogarnięcia będzie. Ekspres i suszarkę. Tak. Mi się pokazała, ale nie wiem, czy mi YouTube nie zablokuje. No, szczerze powiedziawszy. Bo tu takie różne futerka są. Takie. No niestety. I też dużo, dużo poszewek. Ale się tutaj zabierzemy na to. Sprawdzić, czy to jakoś tu nie ma ciekawego. No. Śmieci, śmieci. Jak ci idzie?
Nieciekawie.
<laughs> Ach, fajnie. Tym razem nie ja grzebię. Tam chcesz iść do zwierzyńca?
No.
W śmietniku na lewej? Na lewo?
Mm. O. Lustereczko połowie słyszycie? To jest najpiękniejsze.
Bardzo ładne.
Ładna ta ramka.
No.
Ja nie widzę, żeby to... Aha, tutaj nie. To jest <laughs> jeden.
Nie, zostaw na bok może tutaj na kosz, bo pewnie my nie będziemy chciały, ale tutaj. Tu, tu, tu za tobą jest.
A mi się to podoba.
Aha, no to jak ci się podoba, to tak.
O, kolejna kurtka Bacy.
No.
Ale fajna. Baca, pan.
No.
Pokażę ją.
Będziesz takie chodzić. Może by ci ciepło było w końcu.
I... <clears throat> Ja nawet nie wiem, co to jest. To nie, to nie jest kurtka.
Mametkę, jak mametkę. dziewięć, pewnie dziewięć sześć.
Czekaj, to jest kurtka? To jest jakiś... Nie, czekaj, to coś...
Dla, dla mnie to jest dywan.
Nie wiem, co to jest. Ja bym to wzięła.
No. Dla mnie to jest dywan. I dziewięć sześć to jest rocznik.
Chyba, że się...
Nie wiem, mam jakąś siatkę chyba. Nie wiem.
Siatkę. To siatkę też coś. Mm.
Międzynarodowy Kolarski Wyścig Przyjaźni Polska i Z S R R. Albo nie C S R S, ale...
Mm. O, czyżby po płytach winylowych?
Tak, Miss Polonia. Irena Woźniacka. Nie wiem. No. Ale tak. Jest opakowanie.
No.
No jest to jakaś porcelana.
Naprawdę jest jakaś porcelana.
Prawda. Tułki. Miseczki.
Dlatego ja mówię, ty się najlepiej nadajesz.
Nie ma jakiejś opony.
Mogę cię podrzucić. Weź tą tułowicę. Bier. Nie wiem, staniesz się <laughs> na płasko na tej.
Nie mam na czym stanąć.
Daj, mogę wyciągnąć, jestem wyższa trochę. Daj, pomogę cię wyciągnąć.
O, matko. Czekaj.
No, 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 no.
Buciki. Spróbuję tu coś trochę tak grzebać.
Dobrze. Coś tu jest. O, o, o.
To jest zbanusze.
To jest małe. To jest malutkie, tak. Mhm. Byli czego? Weź, pokaż nasz, nasz nowy chwytak.
<laughs> Jest świetne. O, jakaś ładna emalia tutaj jest.
Ale no, już jest tutaj. Udało się mi rostowicę jedną ratować. Tak, to jest chwytak.
Ale bardzo ładna emalia.
Mhm.
Może cokolwiek się stąd uratuje. A jak już tu jest trudno.
Coś tu jest. Ale no. To jest chyba to samo co ostatnie, ale no naprawdę bardzo ładna.
To też jest kolejny termoszek.
No tak, to ściągnięte mocno, ale to i to spoko. Mirostowicę sobie weźmiemy, miseczkę. No, daj radę sobie. To jest zabawkowe, ale trzyma. Ładnie trzyma.
To już jest bardziej w stylu.
Mhm. Czapka. Sami wiecie czego. O!
Patrz na skrzynkę.
Pusta.
Pusta.
Mhm. Uuu. Ale wiesz, to ciekawe jest, wziąłem sobie. Manufaktury Katowickiej Fabryki Mebli Katowice.
Tu jest ten winyl, ale go nie dostanę. Niestety.
No.
Już mieć wszystkiego.
Masz winyl? O.
Tutaj. Nie wiem, ja ci daję jakieś losowe rzeczy, ale to coś sprawdzę. Dosłownie.
No to jest mocno ciachnięte, powiem ci, zobaczymy. Ale faktycznie, tu jest winyl.
Tu jest jakiś obraz.
No nie gadaj.
Albo nie wiem, co to jest.
O, no, no, no. Dobrze, to...
Miękkie lądowanie.
No, trochę do góry. O kurde.
Nie wiem, co to jest.
Trzymam. Ej, ładne.
Nic, ja ci, ja ci daję jakieś losowe Tutaj.
Sawicki. Czekaj.
Dobrze.
Jest tu jest jakaś monetka.
To, to nie wiem, co to było, wesoło krótko.
Yy, też nie wiem.
Zaraz z miski upadną.
Ale no, ładne to. Sawicki pewnie. Nie wiem, musiałem zobaczyć, bo to nie wygląda umalowane tylko na jakiś druk, ale zobaczymy. O, cyk. Dobra, to na to częściowo chociaż podkładam. No. A ten śmietnikowe krzesła, wanienka. Jak sobie patrzę, to co jest i moją uwagę taki obraz przykuł. No. Tak wygląda naprawdę. A tutaj część interpretacja. Choinki, choinki, pufa. I chyba, chyba tyle.